Witam, oto remont śruby. Także, żeby trzeba trochę posępić. Ludzie, zasubskrybujcie mój kanał, jak chcecie wiedzieć, co się u mnie dzieje, jak to mniej więcej przebiega, przebiega i jaki to stan będzie miała maszyna. Więc tak, śruba S C pięćdziesiąt S Strzyżów, Strzyżew, jeden pieron tam, no jeden, no nie jeden pieron, ale silnik Lublina, Mondoria, oczywiście, no co, cztery C dziewięćdziesiąt, no Lublin niestety, rura wszystko pognite, popękane, yy, zawory, tu widzicie kawałek już leży, obudowy, wałki krzywkowe, proszę, w pięknym stanie. Termostatu nie było, podejrzewam, że silnik się gotował jak, jak woda w czajniku. I tyle w temacie. Tu aby zostaje na dawce, jakaś pompa, mocowania. Nic więcej, tu wszystko jeszcze złom. Przystawka jeszcze do pompy, do filtra oleju, do, przepraszam, chłodnicy oleju. Pójdzie przełożona, nic więcej. I silnik inny. Tam jest, nie chcę nic drnąć, głowica odkręcona. Tam stoi wszystko dęba, także nie opłaca się tego remontować nawet. A tu mamy moją oryginalną śrubę, co była z tym silnikiem spięta. I powiem wam tak. Motek, motek, motek. Puknie się tu. Kręci się śruba. Puknę tu. Jeszcze słabo. O, teraz. I już śruba się nie chce kręcić. Czyli ta śruba jest co? Złom. O, proszę, jak ładnie się przesunęło. Chyba że ktoś chce ją wsadzić w nią z osiem tysięcy w serwisie, to naprawią to. Bo ogólnie po zewnątrz obudowa, co wirniki chodzą, są ładne, ale wirniki już też się popcierały. Yy, tu obudowa z tej strony od środka jest wyżarta, z tamtej strony jest ładna. No i tyle, no. Wirniki, łożyska, wszystko do nowe, do, do wirniki do zrobienia. Płaskoszlify z dwóch stron. Tu widać, jak jest zagotowała się śruba. Widzicie to czarne? Tam tar wirnik, śruba się normalnie gotowała. I tu jest na zawsze czujnik temperatury. O, on jest na sto trzydzieści. Temperatura ustawiona. Bardzo dużo, nawet za dużo. Także powinien być osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt max, bo przy stu trzydziestu to się potrafi olej zapalić i potrafią śruby wybuchnąć. Niektórzy nawet kiedyś były takie śruby stare, że szło temperaturę ustawić więcej. I podkręcali do stu pięćdziesięciu, no szła na chama.
Potencjał ciśnienia i śruby normalnie dosłownie separatory wszystko wybuchało, bo się olej zapalał, szedł ogień i wybuchały śruby, nie? Także takie aparaty też były. Co tu mamy dalej? Śrubę mamy, dokupiłem inną śrubę zamiast tej, ale tu kupiłem wszystko w oryginale. Atlas Copco X A V, X, no, X A S, tak. osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt. Takie coś to ma oznaczenie ma ona. Budowa miała. Tabliczki nic nie ma, ale po internecie jakoś to pomału doszło. Chłodnica oryginalna od niej. Tu jeszcze filtr oleju do śruby oryginalne muszę odkupić do gościa S. Filtr powietrza, jeszcze zastanowię się, czy nie zamontujemy bizona. To tu by było wejście wtedy, tam to zaślepi się. Albo oryginał, bo wkłady są dosyć drogawe, a bizon zawsze czternaście złotych, a filtr jest filtrem. Jeszcze zobaczymy, jak to on powie mi. I tu zostanie siłownik dodawania gazu, też dokupić od Atlas Copco. No i wiązki tu wszystko podłączać, poprzerzucać odwrotnie, bo tu z tej strony jest rozrusznik, a Lublin ma z tamtej strony. Odwrotnie wiązki, odwrotnie pneumatykę. Trzeba wszystko powiązać, poprzerzucać z tej strony, bo tu będzie siłownik dodawania gazu, nie z tamtej strony. No i tu taka mała, mała różnica będzie tutaj. Panel sterowania oryginalny. Ona ma tyle narobione, trzy tysiące czterysta dziewięć godzin. Dużo. No, z kilka wymian już oleju powinno być. Pneumatyka, wszystko, wszystko pneumatycznie sterowane. Prąd, włączanie, załączanie, start i załączanie śruby pneumatyczne i start i ogień. Jeszcze kwestia jest podłączenia tych wszystkich węży, czy jest dobrze to poprzykręcane, bo one są połapane, bo wszystko było podkręcane. Zawór yy, ustawiający ciśnienie, jakie ma pompować. Potrzebujemy do lekkiego proszku, czy tam do alumów, odkręcamy, bije tylko siedem, siedem, co ja mówię, pięć. Dokręcamy, bije osiem. Ona ogólnie osiem fabrycznie jest. Zawór bezpieczeństwa jest na dziewięć trzy. Tak? dziewięć trzy. Więc osiem i pół by szło sobie do dziewięciu maksymalnie, żeby się nie otwierał. Sprzęgło to jest takie gumowe. Muszę nową przystawkę kupić i tą przystawkę spróbować tutaj nawiercić i przy, przy... Kurwa, będzie twarde pewnie, jak spyk. Tylko stoła wiertara jakaś konkretna. Pomyślimy, coś to trzeba obmyśleć dobrze, żeby ktoś to, to nawierzy. Jak, nie, jak ja nie dam rady wiercić w tym i przykręcić tego, to wielka stoła wiertara przewiercić na wieży. Nawet na wylot można wiercić. I nagwintujemy wtedy i będzie tutaj To tak grało jak ma grać. Utwardzone śruby pójdą dziesięć dziewięć i tą ulubioną przystawkę się przykręci tu na sześć albo osiem śrub. Koło się tam wrzuci, to wleci tu na to koło i praktycznie aby tu się będzie do robienia flansz jedna szeroka, dolny wymiar, górny wymiar, ten szerokość obmierzyć i w tyle w temacie i przyłożyć tu, powiercić, przykręcić, tak, ustawić równo w pionie kreskę, tak samo równo w pionie tu, przyłożyć, popunktować, przywiercić i dziękuję, do widzenia. I mamy wyśrodkowaną śrubę z silnikiem na to i na środku będzie założone to sprzęgło, żeby się zazębiało do tego koła gumowego miękkiego i mamy sprzęgło zrobione. Trochę takie bawienia, pomierzenia, trzeba dobrze wszystko wyśrodkować. W razie W jest z boku okno, re-, okno rewizyjne. Tu powinna być taka zaślepka czarna. Nie ma jej, nie wiem, no trudno, no nie ma. Ale myślę, że widać, co się dzieje. Olej stan. No, łapiesz ostrość, ostrość jest słabo ostrość, zobacz. Jest jeszcze na zielonym, że olej jest, zakręci się ręką czy coś, śrubę. Także lepiej nie, bo za chwilę tu olej poleci z tej albo z tamtej strony. Już tu było narozlewane, także kręciłem ręką. Słuchaj, że pompuję, że wszystko pozabezpieczone było, bo to pod pendekami też miał przykryte. Niedawno to rozbierał, z miesiąc temu tą śrubę z obudowy. Obudowa już pojechała sprzedana, silnik sprzedany. Silnik kupili to, bo oni to kupowali, kupują na silniki ogólnie. Bo silnik miał te wtryski, w Deutschu powyciągane był czterocylindrowy F cztery, cztery F dziesięć jedenaście, coś takiego to był ten model silnika. Bez turba. Czwórka. Silniki droższe, bo to maszynowe. Oni bardziej maszynami, takimi pierdołami handlują, koparkami, więc im bardziej chodzi, chodziło o silnik. Końcówki, tam jakieś zaworki w tych wtryskach, tych bloków, co są w Deutschu, po gościu po, podokładał, powymieniał i silnik sprzedał z zyskiem jeszcze i przyczepkę to mi sprzedali. Ja muszę jechać po tę resztę pierdół, bo tam mają, mówi, to tam nie ma problemu. Gorzej z tym właśnie, z tą przystawką, co tu ma być, żeby to gumowe koło zębiało się. Inny gościu mi wysłał zdjęcie, ma aluminiowe, cena no zaporowa oczywiście. Prawie co to chce, tyle co ja dałem za całą śrubę, nie? Za samo to przystawkę, połowa, to jest ani połowa nie sprzęgła, bo jeszcze... Także nie wiem, co oni mają wizję.
Jak nie zejdzie z ceny, a ten gościu drugi też nie, co pojadę do niego po te resztę części, nie będzie miał, no to będę musiał, jak to się mówi, to robić to zębienie sam. Nie jest trudne, zrobimy to z stali i to będzie już wieczne, bo śruby damy utwardzone. Zobaczycie, będzie może e, wszystko raz, raz, raz zaś, kuź. Za szybko mówię i się mylę. Zaś, no niedługo będzie wszystko tutaj kompletowane. Muszę po resztę rzeczy jechać. Tu już wymyć to wszystko w środku. I tyle w temacie. Jeszcze tak się kuszę, żeby ściągnąć tam e, piastę. A tam jest uszczelnienie. A jest uszczelnienie, jest seger, zabezpieczenie. O, o, tak jest. O, o. Ale z tego ciekł olej? Nie ciekł. Sucho jest. Z tego olej nie, nie cieknął. Tam jest sucho, z tego olej nie ciekł. Tu jest tulejka mosiężna o piłki. To rozrusznik. Swoje już miał nadkręcone, a tu się coś poci po tych szpilkach. Tak właśnie patrzę, skąd ten brud tu był. Tu ogólnie nie było mokre, tylko takie kurz brudu, troszeczkę aby tyle było z tego brudu. Mi się wydaje, że trochę to tutaj, aby co naleciało przez te tu dziury, syf, kurz. I tyle. Trochę gdzieś tam, albo olej gdzieś wypchło czy coś i po prostu zaciągło syfu. Nic więcej tu nie widzę. Nie chciałbym tam po prostu ingerować w to, bo ten uszczelniacz może być majątek wart. Z pięć stów albo lepiej. Jeszcze trzeba będzie go sprowadzać, podejrzewam z Niemiec albo lepiej gdzieś. Także to tak się prezentuje. Resztę remontu, no resztę muszę kupić części. Uderzyć na plazmę albo najlepiej na cięcie wodne. O tu tą tą przystawkę odkręcić, zawieźć im, że taki dolny wymiar jak ta budowa. Przyłożyć im jeszcze, niech powiercą od razu wodnym cięciem ładnie te otwory, żeby przyłożę, przykręcę. I górny wymiar flanszy. Tutaj po zewnątrz na szagę złapać, szerokość przyłożyć, ściskami złapać, popunktować z drugiej strony, powiercić. I mamy wyśrodkowane skrzynię ze tym. Tylko ta grubość blachy będzie decydująca tutaj. Jak to złożę, do tego tą przystawkę, tu sprzęgło, blachę tam przykręcę, zjadę tym wszystkim razem I będę wtedy wiedział, jaka ta gruba blacha ma być. W sumie naprawdę mówiąc. To na, najpierw zjadę to tak, wiecie, na sucho. Będę wiedział, czy trójka, czy piątka, czy szóstka blacha, żeby też za dużo nie wystawała, bo tu będą śruby oto tarły. Też nie mogą wystawać za dużo. Z tego, z tego, ten znaczy, śruby. Ten nie może dużo wystawać, być głęboko, bo będzie tarł o, o to. I także to musi być wszystko tutaj dopasowane, okno rewizyjne jest, także będzie wszystko ładnie widać z tej strony, jak tutaj będzie złożone. Także nie ma co się bać, ale to trzeba wszystko właśnie dopracować, żeby było na tip-top. Bez żadnych tutaj kombinacji i ściemy. Także tyle. Ja uciekam, bo na szóstą do pracy rano. Zaś po pracy po tę resztę tej śruby części. No i będziemy to pomału składać. A jakby silnik nie dał rady z tą śrubą i będzie mu troszeczkę mocy brakowało, to będzie wymiana silnika, następny kupię, ale już kupię wtedy też taki, żeby nie było żadnych kombinacji, przeróbek, mocowań, coś, tylko kupię wersję turbo i koniec w temacie. U nas dwadzieścia koni, chyba dwadzieścia koni czy dwadzieścia parę koni jest mocniejsza wersja turbo od bez turbo, także spokojnie da sobie radę, już w turbo na pewno, będzie miał około stu koni. sto to jest dziesięć koni, to jest dziesięć K W to jest trzydzieści, nie, trzynaście, trzynaście, sześć konia. dziesięć K W, a tu powinien jest trzydzieści coś. Chyba to ten powinien dać sobie radę. trzydzieści coś, tu po sześć chyba K W. Zapotrzebowanie? trzydzieści sześć? Ta śruba ma? Tak. No to jest dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści coś, a to ma pięćdziesiąt. Co, chyba dziesięć K W ma, dziesięć koni ma ten silnik więcej, jak jest potrzebna ta śruba. Jak tam po internecie szukałem, mierzyłem, patrzałem, według to tam miesza z tym. Także zapasu ma ten silnik, będzie miał już nawet zwykły rechot. No ale wiadomo, jak ktoś będzie chciał ciśnienie pociągnąć z jeden bar, no to te dziesięć koni może być za mało. Oczywiście dziesięć bar, gdzieś jeden bar więcej niż fabryka, nie? Ale na te ośmiu to podejrzewam, że to bez problemu będzie sobie gwizdać. No i tyle. Tu jeszcze ten silnik na dawce zostanie u mnie, dopóki nie będzie wszystko ładnie zgrane, złożone, pomalowane, obudowę wybebeszymy, wypiaskujemy, złożymy. Także będzie wszystko fajnie zrobione. Dobra, uciekam, także na razie, trzymajcie się. Cześć.